Pani idzie na spacerek? Ale cieplutko, fajnie tutaj. A czapy zdejmiemy, co? Będzie za gorąco zaraz. Chodźcie, zdejmiemy. <laughs> Moje małe. O, a ty chcesz czapę mieć, Mikołaj? Tak? To mama ci założy. Ciepło jest tutaj. Ciepło dzisiaj na słoneczku. Odgarnię tylko włoski z oczu, Mysio. Dobrze? Musimy podciąć włoski. Co, robaczku? Nie masz czapy, Mikołajku. Chcesz czapę? Założyć ci czapeczkę? Nie. No dobrze, to się baw bez czapy, jest ciepło.
Malutki kawałek
Co robisz, Matyldusiu?
Ogluję ziemię. Ziemia to taki wulkan. O, popatrz, jaki głęboki.
Ziemia to taki głęboki wulkan?
Popatrz, dookoła niej.
Mhm. A nie wybuchnie ten wulkan? Nie będzie lawa się lała?
Nie, to nie lawa. To jest lawa. Co to jest, mamo?
Co tam jest?
Tu?
Nie mam pojęcia, muszę zobaczyć. Myślisz, że to lawa?
Nie. To
O, to są grzybki, skarbie. Huby.
Kuby?
Tak, takie grzybki, które są na drzewach.
A skąd one tu wzięły się? Tu, pod ziemią. Wulkanie to wulkanie. A będzie wulkan? Nie. Ale tylko jakaś lawa. Trzeba. Jeśli możemy ją taki na środek. Wtedy tunel okrągły. Kulka, piluś, mysz.
Co, Mikołajku? Co, synku? Co, ale masz długi patyk. Co? Zgubiłeś łyżeczkę, kochanie. No właśnie, podnieś. Nie, nie rzucamy śmieci na ziemię. Hej. Co tam, synku?
Mamo, coś znalazłam.
Co, myszeczko?
Tunel ziemiowy, wulkaniczny aż na law.
Co tam znalazłaś?
Podziemny.
Bam na pupę?
Mamy pupy, ha?
Mikołaj bam zrobił. Co, synku?
Takiego nasionkowego. Jest coś takiego.
Odgarnij włoski z oczu, córeńko.
Ból, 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 wylezą z niego bombki.
Co tam, synku?
Takie bańki. Oj, popatrz, to bańki są. Za tobą jedna. Popatrz.
Nie do buzi, nie wkładaj łyżeczki do buzi, synciu. Mikołajku, nie wkładaj łyżki do buzi.
Ból, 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 ból. To ból.